No i teraz takie płytki sobie, płytki, kątowniki tutaj montujemy. Zamontujemy te kątowniki i tutaj pójdą śruby. Dobra, nabijemy i wracamy. No i tak, mamy śruby powkładane, tu pozaginane. Także takie dodatkowe zrobiliśmy wzmocnienie, co by to się trzymało. Wszystko fest, nie? Dobra, daj do Stasiu płytę, zobaczymy, czy to będzie, bo to było chyba wycinane pod inny kąt dachu, ale zaraz obczaimy. Tu sobie narysowałem pionik, ale ta blacha odbija. Daj do mnie. Nie, kicha. Będzie dziura. Wiesz co? Daj może, daj płytę, ja narysuję.
Jak
No i zerżniemy, nie? Trochę.
z góry?
No, tylko, ale to przyłóż, to ja zaznaczę. Tu sobie zaznaczyłem środek. Także. W końcu zrobiliśmy takie łokieneczko, żeby nie było ciemno. Tu będzie wszystko zalane. Przemek chce w późniejszym czasie tutaj takie okno wstawić fikuśne, trójkątne, ale na razie zostaje tak, bo dokładnie nie wie tak naprawdę co chce, <laughs> że tak powiem. No. Ale tu będzie wszystko zabetonowane, także nie będzie problemu, żeby sobie coś tu później wykombinował, nie? Dobra, naszykujemy sobie te i wracamy. Jeszcze pręta 12 tutaj wrzuciliśmy, tu zagięliśmy, także będzie elegancko. Do mnie, no, o, na dół, na dół trochę, na dół, do kreseczki, o, dobra. Tam nie pójdzie do góry, pójdzie, bo coś mi tu nie pasuje, o, o, teraz jest git. I teraz tak, tu gdzie mamy schodek, walimy jak najwyżej takiego kręciora. Będzie trzymał. Gdzie to będzie takie? Tu.
I już wystarczy, żadnych szpilek nie będziemy robić. Tutaj nie będziemy wibratorem wibrować. I bajeczka. No i tak z dwóch stron, nie? I lejemy beton. Dawaj. Opa. Od góry do dołu. Ciach. Ciach. Trzymaj. Najpierw sobie narzucimy. Opa. Opa. Tarararara. Jeszcze wrzucimy, dopiero zawibrujemy. No. Ta, ta, ta. Przemo po cement poleciał. Pojechał, bo braknęło nam. Tak wibrujemy. Wszędzie, żeby weszło. Już tutaj z wibratorem nie latamy. Daj no tą packę. Bo jakbyście wibrator tu włożyli, to wszystko będziecie zbierać stamtąd. <laughs> Czekaj, masz jeszcze wiaderko? Dobra, tu i tak zostawię to. Nie będę rzucał na ten środek. Albo rzucę. A ja już tam rzucę. No. Hop. Hop. <laughs> Bywa i tak. Bywa i tak. Może taka rada. Nie róbcie szczytów sobie na równo z tym. Chodzi o to, żeby jeszcze tutaj tym ociepleniem, prawda, wejść na tego szczyta. Tutaj to wszystko będzie dotąd ocieplone, prawda, do tej wysokości. <clears throat> Także Także tak, nie? Tak jak nie jest poddasze nieużytkowe, nikt tego nie użytkuje, jest strych, no to tak naprawdę to nie ma większego znaczenia, bo i tak się robi ocieplenie w stropie. Na górze jest temperatura praktycznie taka jak na dworku. No ale jeżeli ktoś ma poddasze użytkowe, no to warto o tym pamiętać, żeby to docieplenie zrobić, tak? Zrobić tak, jak ma być. Weźcie mi powiedzcie, co to jest. <laughs> Jakie ma czoła. Ty, obraził się na nas.
Ale obraził się, zobacz.
Łazi za nami pół dnia.
Obrażony.
Wyganiamy go, a on przyłazi.
Już się obraził, zobacz.
No. Ty, ale udaje, że nie żyje.
No.
Zaraz jak skoczy na mnie, to fruwa, nie? <laughs> I tak, szczyty wymurowane, wieńce pozalewane.